Cześć! Ostatnio dostaję całkiem sporo pytań od swoich klientów, od swoich kursantów, a też od osób, które po prostu piszą różne komentarze na YouTubie. Co zrobić z reklamami, co zrobić z kampaniami reklamowymi w okresie świątecznym? Czy wyłączyć te reklamy, czy może raczej zwiększyć budżet reklamowy? Ja nazywam się Jakub Wojcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego i w dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć właśnie ten temat. Co powinniśmy zrobić w okresie świątecznym ze swoimi reklamami i jakie czynniki powinniśmy w tym wszystkim wziąć pod uwagę. Zaczynajmy. Ok, a więc witam Was w tym w zasadzie przedostatnim filmie, jaki ukaże się na moim kanale w tym roku. Od przyszłego roku będą tutaj pewne zmiany organizacyjne, ale na razie nie będę o tym mówił zbyt wiele. Wszystko zobaczycie od stycznia. Natomiast no, wracając do podstawowego tematu, święta już za parę dni, w związku z czym co powinniśmy zrobić z naszymi reklamami w tym okresie? No więc są takie biznesy, w których ja sam zarekomendowałem, żeby reklamy po prostu wyłączyć. Natomiast mamy też takich klientów, którzy uzyskali od nas wyraźną rekomendację, żeby wręcz zwiększyć budżet reklamowy w tym okresie. No i oczywiście są też takie osoby, którym po prostu wskazaliśmy, że warto po prostu trzymać rękę na pulsie. W niektórych przypadkach to my po prostu jako agencja Emerald Media będziemy pilnować tych budżetów, w innych przypadkach klient sam na przykład postanowił, że będzie po prostu obserwował. Generalnie nie ma jednej dobrej reguły. Natomiast istnieje kilka czynników, które warto wziąć pod uwagę. Generalnie to wszystko zależy od tego po prostu, co sprzedajemy i do kogo sprzedajemy. A tak naprawdę to, co za tym idzie, to co nasz klient docelowy będzie robił w trakcie świąt i czy będzie miał w ogóle głowę do tego, żeby kupować nasze produkty. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, które twierdzą, że reklamy podczas świąt należy raczej wyłączyć, no to warto w tym momencie, żebyś zastanowił się nad paroma czynnikami. Po pierwsze, weź pod uwagę, że dużo użytkowników podczas świąt po prostu się nudzi. Ma dużo czasu, wiadomo, że w okresie przedświątecznym istnieje ryzyko, że twoi potencjalni klienci będą po prostu zajęci bieganiem za prezentami, sprzątaniem domu, myciem okien, przygotowywaniem potraw, robieniem zakupów, no masą różnych rzeczy, wszyscy wiemy, o co chodzi. Natomiast może się tak zdarzyć, że już w samym okresie świąt, w momencie kiedy święta będą trwały, taka osoba będzie po prostu siedziała w domu z rodziną, będzie miała dużo czasu i tym samym dużo czasu na przykład na przeglądanie Facebooka i Instagrama i po prostu wyświetlanie kolejnych reklam. W związku z czym może się tak zdarzyć, że takie osoby po prostu z nudów będą klikały różnego rodzaju reklamy i o ile niekoniecznie będą kupowały produkty w kampaniach sprzedażowych, o tyle wszystkie inne cele reklamowe, takie jak zasięg, jak wyświetlanie filmu, jak świadomość, jak aktywność, zapisy na newsletter wszelkiego rodzaju, to są wszystko cele reklamowe, które wbrew pozorom mogą się wtedy bardzo dobrze przyjąć. To, co również warto w tym momencie wziąć pod uwagę, to jest drugi czynnik, mianowicie weź pod uwagę, że sporo osób może po prostu mieć dodatkową kasę po świętach. Oczywiście dotyczy to bardzo określonych grup odbiorców, no głównie tutaj chodzi o młodsze osoby, o ewentualnie o studentów, którzy po prostu mogą dostawać na święta od swojej rodziny kasę. No i z tą dodatkową kasą oni po prostu mogą mieć większy impuls do tego, żeby kupić pewnego rodzaju produkty, być może produkty, nad którymi zastanawiają się już od jakiegoś czasu, albo po prostu taką zwyczajną konsumpcją, po prostu kupią sobie coś po zobaczeniu reklamy na Facebooku i podjęciu tak zwanej impulsywnej decyzji w emocjach, żeby kupić właśnie Twój produkt. No istnieje taki scenariusz, więc jeżeli sprzedajesz do osób, które mogą faktycznie być w tym gronie szczęśliwców, które po świętach mają więcej kasy, to być może warto to też rozważyć. Oczywiście istnieje też druga strona medalu, mianowicie jeżeli Twój produkt już od jakiegoś czasu walczy na przykład z tym problemem, że generalnie użytkownicy no, na przykład niechętnie go kupują, dlatego że w ostatnich czasach po prostu kryzys skutkuje tym, że oni nie mają wystarczających środków na to, żeby kupować Twój produkt, a jeżeli nie jest to produkt pierwszej potrzeby, jeżeli nie jest to produkt, który rozwiązuje jakąś bardzo silną potrzebę, no to w tym momencie może tak się zdarzyć, że po świętach te osoby właśnie nie będą miały kasy, zwłaszcza w przypadku osób starszych, osób, które na przykład mają dużo dzieci czy dużo przyjaciół, no to często są to osoby, które po prostu też przeznaczają dużo kasy na kupowanie prezentów innym, w związku z czym mogą mieć po prostu wyczyszczony portfel podczas świąt. Warto to po prostu wziąć pod uwagę. Znowu kolejny czynnik, jaki warto wziąć pod uwagę, może być taki, że być może Twoi potencjalni użytkownicy rozważali zakup Twojego produktu już od jakiegoś czasu, ale na przykład wstrzymywali się, ponieważ zastanawiali się, że być może dostaną go od kogoś w prezencie pod choinkę. No i istnieje na pewno spora część osób, które na przykład w przypadku kosmetyków, w przypadku biżuterii, w przypadku odzieży, te osoby będą się po prostu wstrzymywały z takimi zakupami, no bo po prostu będą chciały mieć pewność, że nie zdublują się z tym, co dostaną od kogoś innego. No i w momencie, kiedy już dochodzi do tego rozdania prezentów na Wigilii, czy tam pierwszego dnia świąt, w zależności od tego, jak kto to obchodzi, no to w tym momencie okazuje się, kto faktycznie dostał taki prezent, a kto nie. Statystycznie większa, większa część osób raczej nie dostanie tego konkretnego prezentu. W związku z czym, jeżeli te osoby faktycznie będą chciały kupić Twój produkt, no to w tym momencie mają już drogę wolną do tego, żeby kupić go sobie na spokojnie, nie ryzykując, że się po prostu zdublują. Część osób nawet wręcz wchodzi w taki tryb zakupowy po świętach w momencie, jak te osoby widzą, że nagle na różnego rodzaju portalach typu Allegro, jakichś O L X-ach pojawia się po prostu dużo prezentów, które były nietrafionym prezentem dla kogoś innego i te osoby po prostu wystawiają te produkty praktycznie nowe za bezcen, w związku z czym są osoby, które po prostu z tego korzystają i być może jeżeli przy tym wszystkim zaplącze się im Twoja reklama Twojego sklepu internetowego, to być może trafią na ten sklep i po prostu kupią coś u Ciebie. Kolejny czynnik, jaki warto wziąć pod uwagę, to że zdecydowana większość firm, tak w takim ujęciu ogólnym, jednak zmniejsza budżety reklamowe na święta, w związku z czym koszt wyświetlania takich reklam może się bardzo mocno obniżyć, czyli w przełożeniu na takie faktyczne efekty dla Ciebie jako dla reklamodawcy może się okazać, że wydając taką samą kwotę na reklamy, będziesz po prostu w stanie osiągnąć większą ilość wyświetleń, dotrzeć do większej ilości użytkowników, tym samym wygenerować więcej kliknięć i więcej zakupów, czyli koniec końców może się to przełożyć na to, że po prostu koszt za zakup w przypadku Twojego sklepu będzie mniejszy. Warto również wziąć to pod uwagę, że po prostu może być trochę więcej luzu na feedzie reklamowym na Facebooku i Instagramie. Ostatni czynnik, jaki również warto wziąć pod uwagę przy tym wszystkim, który teraz przychodzi mi do głowy, to może być również taki czynnik, który kiedyś parę lat temu, kiedy promowałem jeden ze swoich pierwszych projektów, to był projekt skierowany do kobiet spodziewających się dziecka, no to po prostu nasza sprzedaż przez reklamy na Facebooku dosłownie wystrzeliła po pierwszym dniu świąt i podejrzewamy, że to, co spowodowało taki nagły wystrzał sprzedaży, to był po prostu fakt, że bardzo dużo kobiet, które były na wczesnym etapie ciąży, ogłaszało tą radosną nowinę swojej rodzinie podczas świąt, przy wigilijnym stole, czy tam przy <laughs> każdej okazji, jaka się gdzieś tam mogła nadarzyć podczas świąt. No i w momencie, kiedy ten news już poszedł w świat, poszedł w całą rodzinę, no to w tym momencie te osoby mogły w pewnym sensie zacząć cieszyć się z tego faktu, zacząć wspólnie to celebrować i tym samym kupować prezenty czy różnego rodzaju produkty związane właśnie na przykład z branżą produktów dla kobiet spodziewających się dziecka. Także chcę w ten sposób pokazać, bo to jest dość niszowy przy-, przykład, że tak na dobrą sprawę trzeba bardzo mocno przeanalizować swoją własną sytuację, wziąć te wszystkie czynniki pod uwagę i zastanowić się, jak w naszym przypadku może to wpłynąć na naszą sprzedaż w okresie świątecznym. Ja często obserwuję, że na przykład Wigilia sama w sobie, wieczór wigilijny jest raczej kiepskim dniem, jeśli chodzi o wyniki reklamowe. Natomiast pierwszy, drugi dzień świąt potrafi być bardzo dobry, jeżeli chodzi o wyniki różnego rodzaju sklepów sprzedających bardzo proste, konsumpcyjne produkty. Jeśli chodzi o jakieś bardziej skomplikowane usługi, jakiś sprzedaż w branży B dwa B, generowanie leadów na różnego rodzaju usługi firmowe, no to z tym raczej jest trochę ciężej. Myślę, że tutaj jest też czynnik, który warto wziąć pod uwagę, że część użytkowników po prostu nie chce myśleć podczas świąt o takich sprawach i odkłada pewnego rodzaju decyzje na początek nowego roku. Czyli po prostu myślą sobie te osoby, że okej, no może i faktycznie przydałoby mi się zainwestować w pozycjonowanie dla mojej strony, ale nie będę się tym teraz zajmować, pomyślę o tym w styczniu. No i zapisuję sobie gdzieś tam na kartce, żeby wrócić do tego tematu w styczniu. Oczywiście większość z tych osób nie wraca do tego tematu, no ale koniec końców wpływa to negatywnie na sprzedaż tego typu usług w samym okresie świątecznym. Można powiedzieć, że to jest w pewnym sensie analogiczny mechanizm jak w okresie takim mocno wakacyjnym. Część firm po prostu odkłada takie decyzje na później. Okej, tak więc biorąc te wszystkie czynniki pod uwagę, przeanalizuj, jak to wygląda w przypadku Twojej firmy. No dobra, ale co jeżeli nie jesteś pracoholikiem, tak jak niektórzy tutaj obecni, i nie chcesz po prostu spędzać świąt, sprawdzając, jakie są wyniki Twoich reklam? No więc istnieje pewien sposób na to, aby w pewnym stopniu zautomatyzować sobie optymalizowanie swoich reklam. Można to zrobić za pomocą takiego narzędzia, jakim są reguły automatyczne. Reguły automatyczne pozwalają nam na to, abyśmy po prostu ustawili sobie pewne mechanizmy, które w sposób automatyczny wykonują pewne akcje na naszym koncie reklamowym. Przekładając to na język polski, chodzi po prostu o to, że możemy sobie ustawić taki mechanizm, który na przykład zmniejszy budżet dla naszej reklamy, jeżeli zostaną spełnione jakieś warunki. Albo z drugiej strony, jeżeli na przykład nasze reklamy będą przynosiły bardzo dobre rezultaty, to reguła automatyczna może zwiększyć budżet takiej reklamy, powoli skalując naszą kampanię. Powiem więcej, taka reguła może nawet wyłączyć naszą reklamę, jeżeli uzna, że wyniki są zdecydowanie poniżej tego, co chcemy osiągać. Tak więc teoretycznie ustawiając takie trzy reguły, pierwszą regułę, która zmniejsza budżet, jeżeli wyniki są powiedzmy odrobinę poniżej tego, co chcemy osiągać, lub zwiększa budżet, jeżeli wyniki są dobre, albo wręcz zatrzymuje reklamę, jeżeli wyniki są bardzo złe, no to teoretycznie to wykorzystując tego typu mechanizmy możemy zostawić nasze reklamy na autopilocie. Oczywiście ja zawsze zachęcam do tego, żeby mimo wszystko sprawdzić, jak radzą sobie reguły automatyczne i żeby nie ufać im w stu procentach, Aczkolwiek w większości przypadków, jeżeli reguły są prawidłowo ustawione, no to pozwalają nam po prostu zaoszczędzić mnóstwo czasu. No bo zamiast wchodzić na konto reklamowe, analizować wszystko krok po kroku, co się dzieje i wprowadzać pewne zmiany optymalizacyjne, wystarczy, że po prostu raz dziennie sprawdzimy, czy reguły zostały zastosowane, czy rzeczywiście wprowadziły jakieś zmiany. Jeżeli widzimy, że wszystko jest pod kontrolą, to w zasadzie możemy ograniczyć naszą robotę do paru minut dziennie. Oczywiście tylko w ograniczonym czasie, no bo jak dobrze wiemy, kampanie reklamowe na Facebooku po jakimś czasie wymagają pewnych zmian. Zmian, których nie da się zautomatyzować, bo najczęściej są to zmiany związane z tym, że musimy na przykład odświeżyć nasze materiały reklamowe, wykonać kolejne testy, czy przetestować kolejne grupy odbiorców. I to są rzeczy, których nie zautomatyzujemy. Ale na kilka dni, na przykład na okres świąteczny, reguły automatyczne mogą nam bardzo pomóc. I teraz pokażę Ci jeszcze, jak taką regułę automatyczną można sobie samodzielnie ustawić na swoim koncie reklamowym. Przejdźmy teraz do menedżera reklam. Tutaj widzisz przykład konta reklamowego, na którym generujemy leady dla jednego z naszych klientów. No i jeżeli na przykład chciałbym, żeby moja kampania, powiedzmy zestaw reklam, który wygenerował ostatnio trzysta dwadzieścia cztery kontakty za dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt trzy grosze za, za kontakt. Jeżeli na przykład chciałbym wprowadzić regułę automatyczną, która miałaby zająć się optymalizacją tego konkretnego zestawu, to wystarczy, że sobie ten zestaw tutaj wybiorę, zaznaczając go po lewej stronie. I teraz klikam sobie w opcję reguły, a następnie utwórz nową regułę. Tutaj mamy wybór różnego rodzaju reguł, natomiast to, co ja sugeruję zrobić, to jest ustawienie reguły niestandardowej, dlatego że pozostałe reguły są, powiedzmy, trochę nietrafionymi rozwiązaniami, jeśli chodzi o to, co nam tutaj Facebook sugeruje. No, nie będę teraz wchodził w zbyt wiele szczegółów na ten temat. Ja zresztą mówię też trochę więcej na ten temat w moim kursie Sekrety Facebook Ads, do którego swoją drogą Cię odsyłam, link znajdziesz w opisie do tego filmu. Natomiast jeśli chodzi o reguły niestandardowe, no to to jest właśnie ten rodzaj reguły, w której możemy sobie ustawić dokładne zachowanie, jakiego oczekujemy od, od Facebooka. W przypadku pozostałych reguł, szczerze powiedziawszy, z mojego doświadczenia wynika, że wyrządziły one więcej szkód moim kampaniom reklamowym niż pomocy. Dobra, wracając do tematu reguły niestandardowej, klikamy sobie tutaj dalej, a następnie definiujemy, co chcemy, żeby nasza reguła zrobiła. Powiedzmy, że chcemy, żeby nasza reguła skalowała naszą kampanię, to znaczy nasz zestaw reklam, jeżeli koszt za leada jest poniżej dwudziestu pięciu złotych. Więc możemy nadać odpowiednią nazwę dla naszej reguły. Ja tutaj nadałem taką może trochę enigmatyczną nazwę, natomiast już tłumaczę, o co po kolei tutaj chodzi. Skaluj dziesięć procent, czyli chodzi o to, żeby po prostu codziennie zwiększać budżet o dziesięć procent, jeżeli C P L, czyli koszt za leada, cost per lead, w ciągu ostatnich trzech dni był na poziomie poniżej dwudziestu pięciu złotych. No i w ten sposób wystarczy teraz po prostu po kolei to ustawić. Zastosuj regułę do jednego zestawu reklam, tu chodzi o ten zestaw, który właśnie sobie wybraliśmy. Moglibyśmy teoretycznie wybrać sobie, e, wszystkie aktywne kampanie albo wszystkie aktywne zestawy, ale ja tutaj powiedzmy, że chcę to ustawić tylko do tej, do tego jednego zestawu. Wybieramy sobie działanie.
To działanie, które nas interesuje, no to to jest w tym przypadku zwiększ budżet dzienny o. Tutaj możemy sobie wybrać kwotowo albo procentowo. Ja sobie wybieram procentowo. Dajemy sobie maksymalny limit budżetu dziennego. Oczywiście nie musimy go wpisywać, no ale na przykład jeżeli chcemy, żeby budżet dzienny wynosił powiedzmy nie więcej niż pięćset złotych, no to możemy sobie tutaj to ustawić. Wybieramy sobie częstotliwość działania naszej reguły. Jeśli chcemy, żeby wykonywała się raz dziennie, no to tutaj wybieramy sobie raz dziennie. No i tutaj ustalamy warunki. Jeżeli koszt za wynik, w tym przypadku to będzie koszt za leada, no bo to jest kampania na generowanie leadów, jest mniejszy niż dwadzieścia pięć złotych. I tutaj musimy wybrać zakres czasu. Nie chcemy wybierać zakresu czasu maksymalnego, tylko ostatnie trzy dni. Innymi słowy, Facebook będzie sprawdzał, jaki jest koszt za leada w ciągu ostatnich trzech dni i jeżeli koszt za wynik będzie poniżej dwudziestu pięciu złotych, to ta reguła zostanie zastosowana. Oczywiście tutaj jeszcze musimy usunąć drugi warunek, który Facebook zawsze automatycznie nam dostosowuje i to jest łączne wyświetlenia powyżej ośmiu tysięcy. Ja to wolę usunąć, dlatego że to może trochę komplikować sprawę. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby po prostu ten warunek dotyczący średniego kosztu nie był wywoływany zbyt szybko. Chodzi o to, żeby reklama po prostu zdążyła wydać trochę kasy, żeby wygenerować to osiem tysięcy wyświetleń, zanim w ogóle reguła zostanie sprawdzona po raz pierwszy. Akurat w przypadku mojej kampanii tutaj budżety są na takim poziomie, że osiem tysięcy to spokojnie osiągam każdego dnia, dlatego mogę spokojnie usunąć ten warunek i w ten sposób mam pewność, że rzeczywiście codziennie będzie to sprawdzane. Ok, a więc zakres czasu ostatnie trzy dni. Sprawdzamy codziennie, czy nasza reguła została e, spełniona. Jeżeli byśmy chcieli na przykład stosować e, sprawdzanie tej reguły powiedzmy w sposób ciągły, to możemy sobie oczywiście wybrać też taką opcję. To jest bardziej przydatne, jeżeli na przykład chcemy wyłączać, włączać reklamę powiedzmy w przypadku tych bardziej drastycznych sytuacji, kiedy na przykład koszt za wynik byłby powyżej powiedzmy stu złotych. Ale okej, ja sobie tutaj zostawiam sprawdzanie codzienne, bo to jest już dość mocno zoptymalizowana kampania i nie chcę też, żeby ten budżet był ruszany częściej niż raz dziennie. No i na koniec ustawiam tylko, jak chcę zostać powiadomiony przez Facebooka o tym, że moja reguła została zastosowana. Tutaj mogę sobie wybrać na Facebooku, ewentualnie mogę też wybrać sobie powiadomienie e-mail. Ja tego e-maila tutaj wyłączę i swoją regułę utworzę. Widzę informację, że moja reguła została utworzona. I teraz jeżeli bym chciał na przykład tą regułę zmodyfikować albo usunąć, to znowu muszę wybrać ten sam zestaw reklam, kliknąć tutaj reguły i nacisnąć wyświetl aktywne reguły. Jeżeli chcę w jakiś sposób tą regułę teraz edytować, to po prostu mogę w nią kliknąć, mogę ją w tym miejscu na przykład usunąć. No i gotowe. Moja automatyczna reguła została ustawiona. Mogę sobie w podobny sposób ustawić reguły dotyczące tego, żeby na przykład zmniejszyć budżet albo żeby wręcz wyłączyć tą kampanię czy zestaw reklam, jeżeli coś pójdzie nie tak, ale od tego momentu w zasadzie moja kampania, mój zestaw reklam jest w pewnym sensie zautomatyzowany, a my możemy w tym momencie na spokojnie zacząć już odpoczywać, zacząć cieszyć się czasem spędzonym z naszą rodziną podczas świąt, no i sprawdzać raz dziennie, co tam się dzieje na tych kampaniach reklamowych, żeby oczywiście mieć wszystko pod kontrolą, ale już bez tak dużej ilości pracy, jaką musielibyśmy w to włożyć, jeżeli trzeba byłoby wszystko analizować od zera każdego dnia. Tak więc ode mnie na dzisiaj to już wszystko, no i życzę Ci przede wszystkim udanych, szczęśliwych, spokojnych, wesołych świąt, a my widzimy się już w następny czwartek. Trzymaj się, cześć!